Cześć, witajcie, z tej strony Marcin. Jakiś czas temu na moim kanale był test podkładki Cougar Speed. Podkładka duża, dobrze wykonana, sprawdzająca się, chociaż jak pamiętacie, jak oglądacie często moje filmy, bardziej o podkładkach, o myszkach, wiecie, że jestem fanem podkładek typu Control. To jest po prostu typ podkładki, który uwielbiam. I tutaj właśnie mamy Cougara w wersji Control, też wersję tą dużą. Za chwilkę dowiecie się o niej więcej oraz oczywiście zrobimy testy, dokładnie ją sprawdzimy już w warunkach bojowych, zobaczymy wodoodporność i inne takie rzeczy, które nas ciekawią. Ceny macie w opisie filmu, a tymczasem zaczynamy. Przed nami świetna podkładka Cougar Control w swojej największej wersji. Jak możemy dowiedzieć się z opakowania, są trzy wersje. Mała 260 na 210, średnia 320 na 270 oraz właśnie ta największa 450 na 400 mm i wszystkie wersje mają 4 mm grubości, więc zdecydowanie są to podkładki grube dla amatorów właśnie takich mięciutkich, grubych podkładek i przez to też lepiej współpracujące jednak z sensorami optycznymi, ponieważ optykowi grubość nie robi różnicy. Z laserami różnie bywa, ale większość laserów typu Avago 9800 czy nawet 9500, troszkę niższy model, radzi sobie z każdą grubością podkładki. Ja sam laser nawet testuję czasem na dwóch, trzech podkładkach jednocześnie, więc jest to dużo więcej niż 4 mm. Dlatego teoria teorią, a praktyka praktyką. Dzisiaj też sprawdzimy tą podkładkę i z laserówką, i z optykiem. Mamy też informację, że jest wodoodporna, sprawdzimy koniecznie. I non-toxic, eco-friendly, czyli wykonana z materiałów nietoksycznych. Oczywiście fajne logo Cougara, niemiecka jakość, wersja Control. Recenzję w wersji Speed mieliście u mnie na kanale, wystarczy wpisać w wyszukiwarkę kanału Cougar Speed i macie recenzję. Mamy bardzo dobrej jakości gumę, świetną przyczepność. No i moi drodzy, przechodzimy do samego testu. Więc jak widzicie, podkładka jest naprawdę sporej wielkości, jest prawie że kwadratem. Mamy takie wyczuwalne, gumowane logo Cougar Control, ale jest tutaj w tej sekcji, gdzie myszka raczej nie zawędruje, więc ok. Jak widzicie, nie mamy obszywanych brzegów. Obszywane brzegi dopiero będą, już są powoli w drugiej generacji podkładek Cougara, które być może niedługo znajdą się u mnie w testach. Tak więc brzegi są po prostu cięte, nie są zabezpieczone. Tutaj taki egzemplarz się trafił, że troszeczkę są postrzępione. O, górą zobaczcie, nie, ale bokiem To wyszło tak sobie, chociaż to nie świadczy, że coś się z tym będzie działo, ponieważ mam podkładki bez obszyć markowe, które mają po 9 miesięcy, rok i nic się z tym nie dzieje. Natomiast warstwy wydają się być bardzo dobrze sklejone. Zobaczcie, sama podkładka jest cienka, natomiast jest sporo tej gumy. Guma jest pomarańczowa i przyczepność, moi drodzy, do blatu jest po prostu fenomenalna. Pokażę Wam jeszcze z bliska to logo. No właśnie takie. I te 4 mm robią swoje, podkładka jest naprawdę gruba. Za chwilkę sprawdzimy ją z sensorami, ale jeszcze przy okazji test na wodoodporność. Zazwyczaj robię to po testach sensorowych, ale tutaj skoro jest wodoodporna, to powinno wszystko się zebrać, podkładka nie powinna być mokra. Tak więc, moi drodzy, sprawdzamy. Ha, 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 zobaczcie, zobaczcie, co się dzieje. Wow! Zaraz mi to ucieknie ze stołu. No dobra, zatrzymało się. O. Przyznacie, że zjawisko dość ciekawe. Widocznie mam tutaj lekki spadek na tych blatach. Podłoga nierówna. Odrobinkę. <laughs> A druga już tak nie zawędrowała. Ciekawe. <laughs> Bardzo fajnie się czymś takim można pobawić. Ale widzicie, cała woda tutaj stoi. Spróbujemy to scalić. O, troszkę jak taka gra zręcznościowa. No, nie, chcę, żeby mały dołączył. Dobra, spotkajcie się. O! I została nam jedna. Ojej, Jezusie! Oj, troszeczkę był wypadek. Dobra, jedna wielka kałuża miała być, ale spoko. No i zobaczcie. Przecieram. Niestety mam tylko papier pod ręką, nie polecam, bo właśnie zostawia takie paprochy. Lepiej to wilgotną ściereczką przetrzeć, wtedy nie ma śladu. Papier jest niestety gorszy, ale widzieliście, że pełna, 100%, nawet 110% wodoodporność tutaj występuje. No i oto nasze gryzonie testowe, czyli CM Storm Havoc, sensor Avago 9800, czyli laserowy, oraz Cougar 550M, sensor optyczny 3988, rewelacyjny sensor optyczny. Tak więc tutaj nie mam w ogóle złudzeń, że będzie fajnie. Zobaczymy, jak poradzi sobie na początek laser. Ok. No niestety rysuję bokiem, więc mam tutaj ograniczone pole manewru. Ale zobaczcie, laserówka bardzo, bardzo precyzyjnie. Nie przyczepiłbym się do niczego.
Nagłe zwroty 90 stopni bez problemu. No i sam ślizg. Podkładka typu Control ma takie mikrorowki, więc prędkość myszki pomimo dobrych ślizgaczy nie jest fenomenalna. Jak widzicie, ona po chwili zwalnia i zatrzymuje się. Ale takie właśnie są podkładki Control. Mają zapewnić jak najlepszą kontrolę, a nie prędkość. No i druga mycha Cougar z najlepszym optykiem na rynku. Po prostu 100% kontroli, bezproblemowo, szybkie zwroty, nagłe zwroty, nic się złego nie dzieje. Tak więc podkładka działa z myszkami optycznymi, jak i laserowymi bez najmniejszego problemu. I ten poziom kontroli jest naprawdę bardzo, bardzo wysoki. Tak jak w przypadku podkładki typu Speed od Cougara, powiedziałem, że raczej hybryda, ponieważ była dość szybka, ale nie aż tak szybka. Też powierzchnia zapewniała sporą dozę kontroli. Natomiast tutaj, moi drodzy, jak widzicie tą strukturę, to jest maksymalna kontrola, taka porowata powierzchnia, więc to po prostu robi swoje. Ponownie dla Cougara wielkie brawa za podkładkę. Naprawdę jedna z lepszych podkładek, jakie miałem okazję testować. Ze swojej strony polecam. Dobrze, moi drodzy, trzeba podsumować, ale będzie to krótkie. Naprawdę bardzo fajna podkładka. Jeśli chodzi o Cougara, jak na razie moja <laughs> druga podkładka w testach i miałem Speeda, i miałem Controla, więc mogę porównać. Więc obie podkładki są bardzo wysokiej jakości, są bardzo funkcjonalne. Ten Speed od Cougara nie jest aż taki szybki jak niektóre Speedy, które miałem okazję testować, natomiast Control cechuje się naprawdę bardzo wysokiej jakości powierzchnią, zapewniającą świetną precyzję sensora. Więc ze swojej strony polecam, naprawdę fajna podkładka. Pamiętajcie, ceny macie w opisie filmu. Na dzisiaj dziękuję Wam za uwagę. Jeśli film Wam się podobał, przydał, subskrybujcie kanał, polecajcie go znajomym. Pozdrawiam Was, cześć!